Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale i ten odcinek będzie w sam raz dla zakupoholików. Dla tych z Was, którzy chcą sobie wymienić kosmetyczkę na jesień, dla tych z Was, którzy chcą sobie skompletować kosmetyczkę, bądź wypróbować jakichś rzeczy, na które wcześniej się nie skusiliście, to tym razem będzie świetna okazja, bo Rossmann rusza ze swoją coroczną wielką promocją, obniżką cenową na kosmetyki do makijażu. Wiele kosmetyków ma pięćdziesięcioprocentową zniżkę, więc to jest idealna okazja, żeby sobie wyhaczyć coś nowego. A ja ze swoich zasobów kosmetycznych tutaj wybrałam te produkty, które mi się sprawdzają, które są warte polecenia, których niektórych używam od lat. Jak można je dorwać w takiej dużej promocji, to od razu Wam śpieszę o tym powiedzieć, więc zapraszam do oglądania. Zacznę od pomadek Rouge Edition Velvet, bo one są przecenione bardzo dużo, aż sześćdziesiąt procent. Ja przez te lata już zdążyłam ich trochę tutaj uzbierać i one od, już od wielu lat, od, odkąd się pojawiły, to goszczą w mojej kosmetyczce. Bardzo je od razu polubiłam za to, że jak pomadka w płynie zwykle jest wysuszająca, to ta formuła Rouge Edition Velvet jest taka fajna, aksamitna, usta się tak fajnie ślizgają w połączeniu, a nie sklejają, jak w przypadku wielu matowych pomadek. I odcieni jest naprawdę mnóstwo. Myślę, że każdy typ urody znajdzie tutaj kolor dla siebie. I ja mam dzisiaj na ustach numer siedemnaście, taki właśnie ciepły, brzoskwiniowy nudziak. I myślę, że za sześćdziesiąt procent mniej naprawdę warto się skusić. A te cudeńka są przecenione o pięćdziesiąt procent i jest to Wonder Swipe od Rimmel i one miały swoją premierę chyba w zeszłym roku. Pamiętam, jak je dostałam w paczce, wypróbowałam sobie od razu wszystkie kolory na dłoni i ja już wiedziałam, że to będzie dobry produkt i nosiłam bardzo często od tamtego czasu, szczególnie ten złoty tutaj piękny jest. Dzisiaj go zresztą mam na oku, to możecie zobaczyć, jak ładnie się to mieni. Można to nosić w formie linera albo w formie cienia. Bardzo łatwo się go nakłada, bardzo łatwo się blenduje i można też łączyć te kolory razem. Ja kiedyś nosiłam właśnie różowy ze złotym. Mamy tutaj ładne odcienie granatu, jest zieleń, fiolet. Bardzo ładnie wyglądają kreski zrobione tym właśnie Wonder Swipe'em. Naprawdę świetny produkt, za tą cenę naprawdę będziecie mega zadowoleni. Ja szczególnie lubię je nosić właśnie jako cienie. Mam też świetną wiadomość dla fanów tego podkładu. Bourjois Healthy Mix będzie przeceniony aż o pięćdziesiąt procent, więc to jest okazja, żeby sobie zrobić zapasy bądź wypróbować. Jeżeli macie cerę suchą, mieszaną, to fajnie Wam się sprawdzi, naprawdę. Ja należę do jego fanów, odkąd też wyszedł lata temu. To był jeden z moich ulubionych drogeryjnych podkładów i wiem, że tam zmieniali po drodze formułę, ale ja jestem fanką i jednej, i drugiej formuły. Nie widziałam specjalnie aż takiej różnicy. Bardzo lubię go nosić w połączeniu z tym pudrem. Zauważyłam, że są świetnie do siebie dopasowane, jeden uzupełnia drugi, sprawdza się w poprawkach w ciągu dnia i daje takie dodatkowe, delikatne krycie. Ja naprawdę bardzo lubię ten puder i podkład i myślę, że Wy też możecie się z nimi polubić. I następny podkład godny polecenia, wart uwagi, to Facefinity od Max Factor i on również będzie na promocji pięćdziesiąt procent zniżki. I to jest taki podkład, który zawiera technologię Flexi Hold, czyli ma się dopasowywać do mimiki twarzy i nie przemieszczać, nie ścierać, nie przesuwać, tylko trzymać mocno um, długie godziny. Mam go właśnie um, na twarzy w odcieniu siedemdziesiąt pięć Golden. Bardzo dobry odcień, taki żółtawy, troszkę opalony. Lubię ten podkład za krycie, za lekkość, bo w ogóle nie czuję go na twarzy, a mam ten makijaż od rana. Dlatego też lubię go za trwałość, bo dalej makijaż wygląda bardzo dobrze, mimo wielu poprawek pudrem, bo właśnie przy tych kamerach to bardzo mocno wyświeca to już każdy podkład, ale ten puder sobie naprawdę świetnie radzi z przyjmowaniem kolejnych warstw pudru, także godny polecenia. Wybrałam jeszcze korektor Lasting Radiance od Rimmela, który również będzie przeceniony pięćdziesiąt procent. Lubię ten korektor za to, jaki jest leciutki, za to, że można go um, używać bez podkładu, bardzo dobrze się blenduje. To jest korektor rozświetlający, który powiedziałabym, że ma takie średnie krycie i on zawiera również um, ochronę przeciw zanieczyszczeniu powietrza, przeciwko smogowi, więc dla osób, które mieszkają w mieście przede wszystkim, to mają tutaj w tym korektorze dodatkową ochronę. Lubię go też za to, że można go sobie łatwo nałożyć na całą twarz, rozblendować palcami i na szybko makijaż ze świeższą buzią jest gotowy, więc pięćdziesiąt procent taniej. Bardzo dobrym korektorem rozświetlającym jest również ten od L'Oreala, True Match. Um, używałam go pierwszy raz chyba dziesięć lat temu. Zabijcie mnie, jeżeli się mylę, ale mi się wydaje, że już dziesięć lat temu był na rynku i jak pracowałam dla L'Oreal, był taki okres, to malowałam tym korektorem wszystkie klientki i każda była mega zadowolona i praktycznie wszystkie kupiły ten korektor, bo nie mogły uwierzyć, jak ładnie ich skóra pod oczami wygląda. Nie mam informacji, na jakiej on będzie przecenie i czy w ogóle będzie w przecenie, ale pomyślałam, że wspomnę o tym korektorze też, jak będziecie właśnie szukały jakiegoś dobrego rozświetlającego. Teraz rzeczy przecenione czterdzieści pięć procent i mam tu dwa produkty do brwi od Rimmela. Jest to Brow Pro Micro w dwóch wersjach, w kredce, takiej cieniutkiej wysuwanej i w pisaku.
I te dwa produkty są naprawdę fajne do brwi. Dzisiaj właśnie sobie zrobiłam nimi makijaż brwi, żeby Wam od razu pokazać, jak one wyglądają. I ja mam obydwa w odcieniu zero zero trzy. Pisak jest bardzo fajny do wypełniania takich wolnych miejsc na brwiach i przy okazji szybciutko nakładamy i wygląda to bardzo naturalnie. Więc dla osoby, która nie nosi zwykle makijażu na co dzień, ale chce sobie podkreślić na szybko brwi, tak bezproblemowo, żeby nie brać pędzelka, jak używamy pomady albo cienia, to właśnie takim pisaczkiem można sobie szybko domalować to miejsce, gdzie mamy jakieś prześwity w brwiach. Jeżeli chcemy bardziej wyrysować sobie tą brew i ją bardziej podkreślić, zrobić jej mocniejszy kształt, to ta kredka będzie bardzo fajna. Bardzo podobna do kredki, kredki z Anastazji Beverly Hills, Brow Wiz. Mam cieniusieńką końcóweczkę i bardzo precyzyjnie maluję, więc jak na przecenie mamy takie fajne produkty do brwi, to warto się z nimi zapoznać. Żelowy eyeliner od Maybelline. Jeżeli będzie na promocji, to bardzo, bardzo zachęcam do zakupu. Czarny, trwały, dobrze się rozciera, można nim zrobić właśnie taką przydymioną kreskę, bo właśnie dla mnie dobry żelowy liner jest taki, który nie zastyga za szybko i jest bardzo czarny. On się nazywa Eye Studio Lasting Drama Gel Liner. Jeżeli będzie przeceniony, to bierzcie w ciemno, jeden z lepszych linerów z drogerii. Kultowa maskara od Max Factor, Masterpiece Max. To jest jedna z pierwszych maskar, które miałam w kuferku w ogóle już lata temu. Niezmiennie dobra formuła, świetny grzebyczek. Ona pięknie rozczesuje rzęsy, daje taki efekt takich puszystych, wywiniętych, ładnie oblepionych rzęs. Bardziej ją lubię do górnych rzęs, a do dolnych rzęs upodobałam sobie bardzo Wonderlux Volume od Rimmela i te obydwie maskary będą przecenione o czterdzieści pięć procent. Ta Wonderlux, ona tak mocno <laughs> przykleja się do rzęs dolnych, że ja dawno nie miałam takiej maskary, która by mi robiła właśnie takie Uuu, takie fajne firanki na dolnych powiekach. Naprawdę fantastyczna maskara. A ta maskara jest jedną z najwyżej ocenianych maskar od Max Factora i są ku temu powody. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to zachęcam. A tu mam taką fajną czekoladkę. Jest to paletka rozświetlaczy, rozświetlonego bronzera i różu. Nazwy nie wymówię, bo jest po francusku, ale wierzcie mi na słowo, że przepięknie. Przepięknie to pachnie, naprawdę jak wszystkie kosmetyki Bourjois, mam do nich wielki sentyment, naprawdę zapadają w pamięć mi konkretne produkty ze względu na ich zapach. Ja bardzo lubię tak właśnie kojarzyć sobie i tak używać produktów. Ta paletka rozświetlaczy będzie przeceniona o czterdzieści pięć procent i podoba mi się niesamowicie kolorystyka tutaj tej paletki, bo to są takie w sam raz odcienie sprawdzające się dla większości typów urody. Mamy piękny róż, nie za chłodny, nie za ciepły, z, z delikatnymi złotymi drobinkami, więc będzie pasował i do chłodnego, i do ciepłego typu urody. Mamy ten piękny bronzer, który naprawdę wygląda jak skóra muśnięta złocistym słońcem. I te dwa rozświetlacze. Jeden jest taki chłodny bardziej, a drugi jest bardziej ciepły, złotawy, waniliowy. I one dają taki piękny, o ja mam dzisiaj je tutaj na twarzy, taki piękny, rozświetlony blask. One mają w sobie takie satynowe troszeczkę wykończenie i masę takich małych drobinek. Naprawdę ślicznie wyglądają na twarzy, fajnie się ich używa, pięknie się blendują, czterdzieści pięć procent mniej. Bardzo dobry puder wykańczający znajdziecie w szafie Rimmel Match Perfection. On będzie przeceniony o pięćdziesiąt procent. Ja już go używałam też lata temu, chyba miałam go nawet w kuferku moim makijażowym. Podoba mi się to, że jest tak bardzo drobno zmielony. To naprawdę niezwykłe, niezwykłe wśród innych drogeryjnych pudrów, że tak puder może być aksamitny, tak drobniutko zmielony. Naprawdę bardzo dobrze utrwala, pięknie wygląda na twarzy, nie wygląda mm, twarz na taką wysuszoną. Zresztą ja mam ten puder dzisiaj na sobie chyba w pięciu warstwach, bo co chwilę sobie tutaj go trochę dokładam, żeby się nie świecić w tych lampach i e, mimo tylu warstw to w ogóle go nie czuję na twarzy, a bardzo dobrze też matowi. Cera wygląda jeszcze nawet całkiem świeżo. I jak będziecie w szafie Maybelline i będą Color Tattoos na przecenie, to weźcie sobie chociażby ten jeden odcień numer dziewięćdziesiąt trzy Creme de Nude. To jest cień o takim beżowym kolorze, który świetnie nadaje się jako baza. Jak Wam się zbierają cienie w załamaniu i nic nie może na to poradzić, to nałóżcie sobie cieniutką warstwę tego właśnie cienia w kremie na powiekę i możecie tak zostawić, albo możecie właśnie nałożyć inne cienie na to i gwarantuję, że się cienie nie będą zbierać w załamaniu. Te cienie są wodoodporne, więc są, jak powiedziałam, fantastyczne jako baza, również do makijaży ślubnych i też świetnie wyrównują, wyrównuje ten odcień, koloryt powieki, więc jak macie jakieś żyłki, zasinienia, ja takie mam zaczerwienienia często, to taki jeden cień załatwia sprawę. Bardzo długotrwałe, bardzo dobrze się blendują i nakładają palcem. I również fajny cut crease można tym zrobić. Polecam. Róże z L'Oreala to są Moim zdaniem najlepsze róże w drogerii. Mają tą idealną konsystencję, wykończenie i masę pięknych odcieni, trochę takich nietypowych. Bardzo mi się podoba ten tutaj odcień numer dwieście. To jest taki, można powiedzieć, trochę rudy odcień różu ze złotymi drobinkami. Będzie piękny na jesień, nawet jako cienie do powiek. Bardzo lubię po prostu formułę tych róży i to, jak stapiają się ze skórą. I to wszystko, co przygotowałam. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny i że sobie skorzystacie z promocji w Rossmannie, bo aż naprawdę żal nie skorzystać. Jeżeli macie wolną chwilkę, to jeżeli planujecie kupić coś właśnie na promocji w Rossmannie, to napiszcie na dole. Niech sobie też inni czytają i korzystają. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam, pa!